Skąd ta lękowość? Ja myślę, że ona wychodzi właśnie przede wszystkim z domu i właśnie z takiego straszenia wręcz Panem Bogiem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I już. <laughs> Dzisiaj będziemy mówili o strasznej pobożności.
O tak zwanej religijności lękowej. I my na razie się uśmiechamy, tak? Bo też z przymrużeniem oka chcemy rozpocząć dzisiejszy program.
Ale okaże się, że wcale nie jest do śmiechu.
Ale no nie, to nie jest do śmiechu, bo sprawa jest niezwykle poważna. Kiedyś rozmawialiśmy o tym, czy dzieci powinny przystępować do pierwszej Komunii Świętej, a tym samym do spowiedzi, no w drugiej, w trzeciej klasie szkoły podstawowej.
Tak.
Bo do obcego faceta, bo dlaczego muszą o wszystkim mówić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo te same dzieci karmione były tak naprawdę lękiem. Bozia się na ciebie obrazi. Bozia na ciebie patrzy. Dlaczego tak robisz? O, jak tak będziesz robił, to na pewno pójdziesz do piekła.
Tak, są też bardziej brzydkie określenia, tak.
Dawaj.
Nie, no nie, to w ogóle się nie nadaje. Jak będziesz tak robił, to ci Bozia rączki tam.
A, rozumiem, rozumiem. Jak to się dzieje, że my jednak Panem Bogiem albo byliśmy straszeni, albo sami straszymy?
Tak od razu?
Od razu.
Tak od razu. Dlaczego byliśmy straszeni Panem Bogiem?
Tak od razu między oczy.
Dlatego, że myślę, że dzisiaj wbrew pozorom wcale to... Znaczy po pierwsze zmienił się sposób wychowania. Mam wrażenie, że jednak też bardziej świadomie do wielu rzeczy podchodzimy. Pewne, że tak powiem, formy wychowania się w ogóle zmieniły, ale wracając, dlaczego w ogóle o tym mówimy, skąd się to bierze i dlaczego dzieci były wychowywane w taki sposób, oj, Bozia patrzy albo Pan Bóg patrzy i no delikatnie, nie będzie zadowolony, tak?
Mhm.
Ponieważ to był najwyższy autorytet. To jest trochę na zasadzie, a co by się stało, jakby się dzieci dowiedziały, że jak policzysz do trzech, to się nic nie wydarzy, nie? Liczę do trzech.
Dokładnie.
I co się stanie dalej? <laughs> Są takie dzieciaki, że no dobra, licz. Jak już są starsze, tak? Ale na małe dzieci to działa, bo one nie wiedzą, jak ty doliczysz do tych trzech, to co będzie? To znaczy, co mama się zdenerwuje, nie wiem, coś się wydarzy. Lepiej nie wiedzieć.
To lepiej zrobić tak, jak powinno być.
Natomiast to jest mama, to jest tata i tak dalej. Natomiast dla dzieci, które są wychowywane w wierze, już na razie abstrahujemy od tego, czy ona była lękowa, nie była lękowa, czy to było właściwe, czy to nie było właściwe, ale gdzie Pan Bóg był no, absolutem, tą istotą najwyższą,
Mhm.
No to nie robi się Panu Bogu takich rzeczy. Zacznij się zachowywać, bo Pan Bóg widzi.
Ale
I to było, rozumiesz, nie ze względu na mnie, to ze względu na Pana Boga. Tylko
czyli my dorośli dokładnie takie mamy przekonanie. Rozumiesz, my dokładnie mamy takie przekonanie. Tyle tylko, że trochę jakoś tak stępiliśmy to poczucie albo to swoje sumienie, bo na nas to już Pan Bóg nie patrzy. Wiesz, patrzy tylko na dzieci, a my tam swoje możemy robić, ale Bozia się na nas przecież nie obrazi, prawda? Zobacz, wiesz, o co chodzi. Ten medal ma dwie strony.
to jest w ogóle, ja mam wrażenie, że to jest w ogóle bardzo ciekawy temat, bo tutaj dotykamy też rykoszetem trochę tematu tego, jak patrzymy w ogóle na Pana Boga i ten temat, który on wielokrotnie był w różnych miejscach omawiany, czyli tego, jak patrzymy na Pana Boga i słyszymy, jak nam się mówi, że Bóg jest Ojcem. Z tymi ojcami bywa różnie. Ojcowie bywają naprawdę różni, albo ich nie ma wcale. I wtedy tak naprawdę ten Pan Bóg jako ojciec może się jawić bardzo, może się nam kojarzyć bardzo źle. I często może się okazać, że to lękowe podejście wynika właśnie z takiego obrazu Boga. Jeżeli on jest taki, jest Bóg ojciec, a ja obraz ojca mam takiego, który we mnie budził tylko i wyłącznie respekt, bo cokolwiek, ja nigdy o mnie o nic nie poprosił, tylko wydawał polecenia, a jeżeli ich nie wykonywałem, no to była za to kara. To w tym, albo był ojcem nieobecnym, no to tutaj też trudno, bo nie mam wzorca.
Albo był ojcem nieobecnym, kompletnie.
No, jaki jest ten Bóg?
Mhm.
No, jak ojca nie było, jeżeli Bóg jest jako ojciec, no to nie bardzo jest punkt zaczepienia. Choć szczerze mówiąc, i mówię to, no znamy się, z własnego doświadczenia, ja się wychowałem bez ojca i w moim przypadku jest o tyle dobrze, że przynajmniej nie było wdrukowanego złego obrazu.
Mhm.
Tak więc jakby o tyle dobrze, że można sobie gdzieś tam tego Pana Boga jawić, jeżeli się trafi na dobrych ludzi, dobrych katechetów, dobrych przewodników, duszpasterzy, tak, to jesteś w stanie wyjść z takiego patrzenia na Pana Boga no, w niewłaściwy sposób, bo w domu nie było ojca, tak, więc... No ale nie każdy miał takie szczęście, że trafił na przykład na takich ludzi, którzy mu tego Pana Boga dobrze pokazali. Ale wracając jakby, lądując do tematu, bo skąd ta lękowość? Ja myślę, że ona wychodzi właśnie przede wszystkim z domu i właśnie z takiego straszenia wręcz Panem Bogiem. Co oczywiście ktoś powie, no dobrze, ale no dzieciom trzeba jakoś wytłumaczyć, no przecież nie będziemy z dziećmi wchodzili w nie wiadomo jaką teologię. Dzieci muszą mieć jasno powiedziane, że to jest dobre, to jest złe i jak robią coś złego, no to Pan Bóg może się obrazić. I nie oszukujmy się.
Bo Pan Bóg jest sędzią.
No właśnie.
Bo Pan Bóg jest sędzią, a że my mamy taki obraz sądu, jaki mamy, czyli taki bardzo realny. Jest sędzia, jest adwokat, jest prokurator, no, jest jakaś ława, jest ten, który przeskrobał, tak, ten, który jest sądzony, no to my na pewno stoimy, to o nas chodzi.
Sądzony, tak.
To my jesteśmy sądzeni. To ten Pan Bóg będzie teraz mówił nam, co nie tak zrobiliśmy i ten wyrok to na pewno będzie koniec świata.
Ale Kasia, Tak, i sama wspomniałaś dzisiaj o dzieciach komunijnych, które pewnie przygotowując się do Komunii Świętej muszą nauczyć się różnych rzeczy. Między innymi z tych różnych rzeczy uczą się na pewno 6 głównych prawd wiary.
Tak jest.
W której mamy błąd teologiczny w jednej z tych prawd wiary, tak na dzień dobry.
Mhm.
Bo jeżeli weźmiemy katechizm Kościoła katolickiego, to tego tam nie znajdziemy, czego uczą się dzieci. Tak trochę, ja bym to powiedział, to jest pewien skrót myślowy. Niestety zdarza się często, czasami nawet ksiądz użyje w kazaniu skrótu myślowego, ktoś go złapie za słówko, no i afera. Skróty myślowe są niebezpieczne. O której prawdzie wiary mówię? Pan Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze.
A za złe karze.
Czyli no nie jest miłosierny, ani już nie jest, ani nie jest miłością, czyli jakby to jest zaprzeczenie Ewangelii.
No to słuchaj, to już mamy pozamiatane.
Jest właśnie tym, który siedzi nam na tej chmurze przysłowiowej, tak, bo to częsty obraz, siedzi i tylko patrzy. O, Grudziński przeskrobał, zaraz, zaraz, zaraz.
Ta i ta godzina, ten i ten dzień.
Haha, zobaczysz, zobaczysz.
Ha, 3 punkty na minusie.
I potem ja się na przykład, nie wiem, próbuję dostać, nie wiem, z jednego miasta do drugiego, trafiam na milion korków, do tego jeszcze łapię gumę i coś tam, i co to jest? No przecież kara Boża za to, że ja coś przeskrobałem.
Pan Bóg cię pokarał, oczywiście.
I bardzo dobrze, że go to spotkało, niech wie.
Ale zobacz, bo my to wtłaczamy od małego dzieciom, ale też jako rodzic łapię się na tym, że sama sobie myślę, kurczę, mogłam tak nie zrobić, to chyba Pan Bóg mnie pokarał. Wiesz, o co chodzi. Albo na przykład łapiesz za gorący garnek. No, gdybym była bardziej skoncentrowana, to bym się nie poparzyła. No, to nie jest takie moje myślenie, a Pan Bóg mnie pokarał, bo się spieszę. No po prostu, wiesz, to jest...
No czyli zostało ci to w głowie, nawet jeżeli w formie takiej, nazwijmy to potocznej, że używam sobie, ach, Pan Bóg mnie pokarał.
Pokarał. Ale to wiesz, to zostało jej wtłoczone w głowę.
Wiesz, zostają jeszcze, znaczy, bo idąc dalej, to możemy wejść w ogóle jeszcze głębiej w temat, na zasadzie takiej, dzisiaj tylko mam wrażenie, drodzy Państwo, że liźniemy takich kilka kawałków, ale wokół tej tezy właśnie, że no, niektórzy mają tą swoją religijność, przeżywają lękową.
Tak, tak jest.
Chodzi mi o to, że niektórzy mówią, bo to kara za grzechy.
Mhm.
A niektórzy jeszcze idą dalej, bo tam w ogóle temat grzechów pokoleniowych się może pojawić i tak dalej.
Tak.
Czyli to jest kara za to, że coś zrobiłeś. Jest coś takiego w teologii, co się nazywa skutkiem grzechu.
A nie kara. To nie jest tak, że Pan Bóg siedzi i nam wylicza, o, to teraz to ja ci śrubę dokręcę, masz. Tylko często spotykają nas po prostu skutki naszego postępowania. Złego, tak, złego, bo na przykład wyobraźmy sobie, bardzo się gdzieś śpieszę. No dobra, ten przykład z jazdą samochodem, bo to może ale się śpieszę, dobra, lecę, lecę, bo spóźnię się na ważne spotkanie, zatrzymuje mnie policja.
Mhm.
Halo, halo, przepraszam pana bardzo. Badanie techniczne jest nieważne. No rzeczywiście, kurczę, 2 dni temu mi się skończyło, miałem pojechać, zapomniałem, no wyleciał mi... Ale ja się bardzo... Nie, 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 zaraz, chwileczkę, to my musimy teraz spisać, tu będzie mandat, a ty się śpieszysz.
A ty masz już, wiesz, ten licznik.
Orzesz w mordeczkę, tak?
Mm.
No ale to jest skutkiem twojego, w tym przypadku pewnie zaniedbania albo może olania sytuacji. To nie jest, że Pan Bóg cię teraz skarał za to, że ty nie dopełniłeś, że czegoś nie zrobiłeś, albo że rano może, nie wiem, brzydko odezwałeś się do swojego dziecka albo do żony, bo się śpieszyłeś, bo z tego pośpiechu po prostu wszystkich miałeś w nosie. Nie, to nie jest kara Boża, to jest skutek tego, że coś tam zrobiłeś. To może dotyczyć naszych relacji. Że nie wiem, no źle się zachowałem wobec kogoś, a potem oczekuję, że on będzie dla mnie super miły. No nie, nie jest dla mnie super miły, bo w pamięci ma jeszcze to, że byłem wobec niego no, niegrzeczny, tak? I to nie jest jakaś kara Boża, że on teraz nie chce mi pomóc, tylko jest ostrożny wobec mojej osoby i to jest skutkiem, ale to jest skutkiem mojego postępowania, mojego, no dobrze, po katolicku powiemy mojego grzechu, czyli mojego postępku, który był zły, a nie jest to kara Boża.
Stary, bo nabroiłeś wcześniej.
To nie jest tak, że teraz Pan Bóg i jego tam, ty weź, weź, nie bądź dla niego miły, bo niech on ma karę. Ja mam wrażenie, że my czasami Panu Bogu w takich drobiazgach chcemy przypisywać no taką, wiesz, wszechwładzę, bo Pan Bóg jest wszechwładny. Ale my go pakujemy właściwie często tam, gdzie nie powinniśmy, a nie dostrzegamy tam, gdzie powinniśmy.
Ty użyłeś wcześniej jeszcze właśnie tego, że my postrzegamy Boga jako sędziego, że to jest sędzia sprawiedliwy, za dobro wynagradza, za zło karze. Natomiast wielkim objawieniem dla wielu ludzi, i uwierz mi, tak wiele nawróceń dokładnie wtedy miało miejsce, kiedy głośno Kościół powiedział o Bożym miłosierdziu. Wtedy, kiedy mieliśmy rok miłosierdzia. Wtedy, kiedy ten wizerunek Jezusa i słowa Jezu, ufam Tobie, stały się takim, powiedziałabym, dla niektórych kompletnym przewrotem w ich życiu. No bo oczywiście naiwne pytania też pojawiają się. No to Pan Bóg jaki jest? On sprawiedliwy czy on miłosierny?
Jest i sprawiedliwy, i miłosierny, bo nasza sprawiedliwość, niestety my niewiele Niewiele postąpiliśmy od tej sprawiedliwości, o której mówi Pismo Święte, prawda, oko za oko, ząb za ząb.
Mhm.
Sorry, nasza sprawiedliwość często to jest sprawiedliwość odpłaty.
Całkiem niedawno mówiliśmy o karze śmierci. Oko za oko, ząb za ząb. Ty zabrałeś komuś życie, to teraz ktoś inny zadecyduje, że ty nie będziesz żył.
W ogóle historia tego ząb za oko za oko, ząb za ząb to w ogóle jest taka, że to było w ogóle super prawo. To był ogromny krok naprzód. Bo chodziło o to, że jeżeli ty mi zabiłeś, nie wiem, brata, to ja mogę tobie zabić brata.
Mhm.
Bo przedtem kara odpłaty była taka, że jak ty mi zabiłeś brata, to ja wpadałem do ciebie i wyrzynałem ci całą rodzinę. Więc doskonałym prawem było oko za oko, ząb za ząb. A Ewangelia przychodzi potem i mówi, no nie, nie, miłość i przebaczenie, nie? Co jest bardzo trudne oczywiście, bo dlaczego? No bo żyjemy w tej sprawiedliwości odpłaty. Najlepszym przykładem tego jest Ewangelia, przy której my się potrafimy nawet zdenerwować trochę. Nie okażemy tego oczywiście, bo jesteśmy przykładnymi katolikami, ale kiedy jest przypowieść o robotnikach w winnicy. No nie, no nie, no. Tam, tu jest pewne przegięcie. Ten Pan Bóg to troszkę jednak, no nie, ta Ewangelia no nie jest w porządku, bo jak to, tamci pracowali prawie 12 godzin, a ci przyszli na ostatnią godzinę i wszystkich tak samo, a czy my w pracy nie postępujemy podobnie?
A ci przyszli... Mhm.
A ja robię trochę więcej. A może ja odpuszczę, ja już nie będę tyle robił, bo widzę, że zarabiamy tak samo, ja w tej samej kwocie dostaję wynagrodzenie, no coś się będę...
A zaraz jeszcze to powiedzenie, jaka płaca, taka praca, na przykład.
Tak. I my, żyjąc w takim przeświadczeniu, przenosimy to niestety na relacje często z Panem Bogiem.
Mhm.
Zobacz, jak wiele ludzi, samo powiedzenie, jak trwoga to do Boga.
To do Boga. Mhm.
I wtedy nagle są gotowi iść na mszę codziennie i odmawiać różaniec, jak nawet nie pamiętają, to sobie znajdą w internecie, jak się go odmawia. I nagle tak jakbyśmy chcieli tego Pana Boga zasypać po prostu, to teraz ja już będę dla ciebie taki dobry, ty tylko mi to daj.
Załatw, załatw.
Załatw. Dostałem? Ho, dzięki. Fajnie.
A mało tego, widzisz, właśnie, dostałem cię.
I już koniec.
Dobra, dostałem, mało tego, nie ma tego dzięki nawet. Wiesz, o co chodzi.
Tak.
Dobra, dostałem, mamy sprawę załatwioną, no wiesz, rozliczyliśmy się, no bo ja się tam tych zdrowasiek naklepałem, naklepałem.
Więc to nie jest relacja.
No, rozumiesz, ale Mikołaj, też przyznam ci się, jak, no też właśnie, po raz kolejny też powtórzymy, znamy się nie od dziś.
To nie jest relacja.
Powiem ci, że jeszcze jakiś czas temu dla mnie trudnym momentem był ten moment, kiedy ja miałam podejść do konfesjonału. No jednak, wiesz, miałam takie wypieki nie z radości, tylko tak, że... Więc podchodzi Nie pamiętam, żałuję i obiecuję poprawę. Jakiś czas temu to się zmieniło.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki, bo ten moment, żeby przystąpić do spowiedzi, no nie stał się takim przykrym obowiązkiem. I to też zmieniło się. Dlaczego? Dlatego, że inaczej zaczęłam postrzegać Pana Boga, tak? Że przynoszę Mu ten worek z tymi grzechami, z tymi zaniedbaniami i mówię, nie chcę już tego dłużej nosić, proszę zabierz mi to, tak? No, tylko to też jest taki czas i dojrzałości, i spotkania mądrych księży na swojej drodze.
No i takiego podejścia do wiary, właśnie relacyjnego, nie?
Że nie boję się, że nie boję się, nie, wiesz,
Że tak. Jezus mówi w sakramencie zawsze, w sakramencie pojednania i pokuty, zawsze, no właśnie, jak sama nazwa, to tu ma być pojednanie.
pojednanie.
Tak, idę, wyznaję swoje grzechy, ale tu chodzi o to, żeby się pojednać z Panem Bogiem i oczywiście z drugim człowiekiem, bo przez czyste serce, przez swoje oczyszczenie jestem w stanie być lepszy dla wszystkich wokół, prawda? No bo to, jak mówimy tutaj o sprawach wiary, to chyba żadna z wierzących osób nie zaprzeczy, że jednak jak mamy tych grzechów nazbierane, że tak się wyrażę kolokwialnie, to trudniej nam jest z relacjami z innymi ludźmi, że jakoś tak jest właśnie ciężej, jest to trochę trudniej.
Mhm.
No bo czemu?
Ale łatwiej jest nam powiedzieć coś przykrego.
Bo trochę trudniej z łaską.
Tak.
I znowu wracając do tego, do tej lękowej, no oj, trochę mi się nazbierało, to może Pan Bóg, to pewnie mi się teraz nie układa w pracy, pewnie nie bardzo mi to idzie, no bo do spowiedzi nie poszedłem. To jest, trochę mówiliśmy o tym, właśnie sama nawiązałaś do tej kary śmierci. Tak samo Pan Bóg kocha świętą Teresę od Dzieciątka Jezus i tak samo kocha człowieka, który zamordował 25 osób. Brutalnie. Ja wiem, że niektórym to się w głowie nie mieści i my mamy z tym problem, żeby to zrozumieć, ale Pan Bóg, tak, ale no nie złapiemy Pana Boga za nogi.
Co też jest naturalne.
Nie musimy wszystkiego rozumieć. Jego miłość jest bezgraniczna. On kocha tak samo obie te osoby. Owszem, ten, który narobił wiele złego, jest grzesznikiem, to trzeba nazwać i nie mówimy, że teraz jest wszystko okej. Ma szansę na poprawy, zresztą o tym mówiliśmy też, o resocjalizacji trochę, tak?
I wrócimy jeszcze do tego tematu, mam nadzieję.
Tak. I na pewno jest, trzeba odpokutować za swoje grzechy, tak? Ta sprawiedliwość Boża polega na tym, że no nabroiłeś, no to teraz musisz zrobić coś, żeby naprawić to zło. Miłość Pana Boga, Jego miłosierdzie, owszem, odpuszczam ci grzechy, to co mówił do jawnogrzesznicy, idź i nie grzesz więcej.
I nie grzesz więcej.
Tylko ja mam wrażenie, że teraz właśnie się złapałem na tym, że my w ogóle trochę odbiegliśmy od tematu. Że mieliśmy mówić o lękowej O lękowej religijności. Rozmawiałem niedawno z kimś, właśnie też na ten temat, z jednym z ojców franciszkanów, który powiedział, mówi, to jest taka trochę przeciwwaga dla tej religijności takiej właśnie amnestia będzie. W ogóle nie, piekło będzie puste. Pan Bóg wszystkich zbawi, bo kocha każdego. Właściwie to nieważne, co zrobisz, i tak Pan Bóg jest miłosierny. Bo zobacz, że to jest druga strona tego samego medalu, która też jest niewłaściwa.
Tak, tak.
Bo w takim postrzeganiu można by było powiedzieć, no to po co się starać, co ja będę kombinował? I Pan Bóg mnie kocha takiego, jakim jestem, z moimi wadami, z tym, że czasami bywam złośliwy, że może komuś coś przykrego powiem, że coś narobię złego. No i co z tego, przecież Pan Bóg mnie kocha.
Mnie kocha.
Tylko teraz
Mhm.
jedna i druga strona medalu, czyli to przegięcie w jedną i w drugą stronę, takie hardkorowe przegięcie, takie już w ogóle wajcha tylko w jedną stronę, to wtedy wchodzimy w grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Czyli, bo Pan Jezus powiedział jasno, że tylko te grzechy nie zostaną nam odpuszczone. A grzechy przeciwko Duchowi Świętemu to jest zbytnia ufność w Boże Miłosierdzie, czyli właśnie taka na zasadzie lelum polelum, wszystko.
Mhm. Co by nie było.
Jak to, o właśnie, idealnie tutaj polskie przysłowie się sprawdza. Hulaj dusza, piekła nie ma.
Że piekła nie ma.
A druga strona to jest to, ja do spowiedzi nie idę, daj spokój. Nie, ja już jestem takim grzesznikiem, ja już takie rzeczy w życiu narobiłem. Ja rozgrzeszenia na pewno nie dostanę, nie ma sensu, żebym tam szedł. Ksiądz to chyba wybiegnie z krzykiem z konfesjonału, jak ja tam pójdę. Dla mnie już nie ma przebaczenia. Dla mnie już nie ma przebaczenia. I to jest drugie, czyli brak ufności w Boże Miłosierdzie. Zbytnia, przesadnia, taka, która sprawia, że ja nic nie będę ze sobą robić, czyli nie ma pracy nad sobą, a druga, no też, ja już nic nie będę, nie ma pracy nad sobą, ja już nic nie będę robił, bo ja już jestem takie dno, że to już nie ma sensu, to już szkoda to cokolwiek z tym robić, to już Pan Bóg mnie skreślił.
Nie ma pracy nad sobą.
A kim ty, kurka, człowieku jesteś, żeby określać teraz, co Pan Bóg o tobie myśli, nie? Bo my...
Co autor miał na myśli, tak? Ale słuchaj, Mikołaj, bo tutaj jeszcze jeden temat się pojawił.
Tak jest.
Powiedz mi, wytłumacz mi to, jak to się dzieje, że my się bardziej boimy Pana Boga niż piekła. Rozumiesz? Że my się bardziej boimy Pana Boga niż piekła.
No właśnie to wynika z lękowej religijności, która jest w nas mniej lub bardziej obecna, czyli właśnie, że to Pan Bóg nas będzie sądził, tak? No bo mówimy o tym, że będzie ten sąd. Piękna, piękna jest ta wizja, jedna z wielu teologicznych, ale ja się naprawdę z tym utożsamiam, że Pan Bóg nie potępia człowieka. Człowiek sam potępia się. Człowiek sam się skazuje na piekło. Jest taka bardzo prosta opowieść, ona jest, ja wiem, że to jest ogromne uproszczenie, ale proste przykłady często trafiają, gdzie stajemy na sądzie przed Panem Bogiem, nie jesteśmy w stanie skłamać, no bo jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, tu już wszystkie maski opadły. Pan Bóg pyta, czy mnie kochasz i odpowiadamy szczerze, kocham albo nie kocham.
Mhm.
A jeżeli nie kocham, to czy pozwolisz, żebym ja ciebie kochał? Jeżeli tak, no to dam ci szansę. Nie wiem, to my katolicy mówimy o czyśćcu wtedy, tak? Ale jeżeli tu się nie zgodzę, nie. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, nie życzę sobie. Całe życie żyłem bez ciebie i teraz też ciebie nie potrzebuję. To wtedy ja się odłączam od Boga. To jest moja decyzja. Wieczne potępienie to jest moja decyzja. Bo Bóg w swoim ogromnym miłosierdziu, i to się klei wbrew pozorom, że Bóg jest miłością, pragnie dla nas dobra, jest miłosierny, jest gotów wybaczyć nam nasze grzechy. Owszem, jeśli dużo nabroiliśmy, to musimy się oczyścić, żeby w tym niebie, żebyśmy byli doskonali w miłości tak naprawdę. Ale jeżeli nie potrafimy kochać, jeżeli odrzucamy miłość, a Bóg jest miłością, jeżeli sami odrzucamy, my z własnej woli, to Bóg nie zbawi nas wbrew naszej woli, bo to jest jedyne, nie chcę powiedzieć ograniczenie, ale Bóg nie chce robić niczego, co by było wbrew naszej woli. Więc jeżeli nie życzymy sobie wieczności z Panem Bogiem, to jest nasza decyzja. On nam to proponuje, ale jeżeli my się na to nie decydujemy, to wtedy będziemy potępieni. I tak naprawdę to wszystko, o czym dzisiaj mówimy, że będzie piekło, że będzie strasznie i tak dalej, to oczywiście to jest pewna psychologia, która mówi, że no ktoś, kto był tak wychowany, że taki ma obraz Pana Boga, to co żeśmy mówili na początku.
Tak, tak.
Ale tak naprawdę to bójmy się własnego postępowania. Bójmy się tego, co my robimy w życiu, jak postępujemy, jak traktujemy innych ludzi, bo te uczynki idą za nami na sąd. I żebyśmy się w tym nie utwierdzili i żebyśmy potem na sądzie ostatecznym w końcu nie powiedzieli, wiesz co, dzięki, nie, to ja dziękuję, ja rezygnuję. Bo wtedy tak naprawdę możemy sami siebie skazać na potępienie. Mimo, teraz będę opowiadał tak, żeby było ckliwie, bo pewnie to tak nie jest, mimo rzewnych łez Pana Boga, który chciałby nas zbawić, ale nie może tego zrobić, bo musiałby złamać naszą wolę, a tego nie chce, ponieważ stworzył nas wolnymi i nie będzie robił niczego wbrew naszej woli. Na siłę nas nie będzie zbawiał, bo byłoby to ubezwłasnowolnienie. Bo jeżeli ja nie chcę zbawienia, to na siłę mnie będzie Pan Bóg zbawiał?
Zobacz, nawet w języku potocznym ciągle mówimy, a Pan Bóg mnie pokarał. Co ty opowiadasz, a bój się Boga, prawda?
Mhm.
No ten Bóg taki straszny nie jest.
Nie.
Nie będę dopowiadać <laughs> nic więcej. Ogromne, ogromne dzięki, jak zawsze.
Ja też dziękuję.
No i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia za tydzień.
Mało tego, zaraz, zaraz. Stop, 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 poczekaj, czekaj, czekaj, bo już się pożegnam, już witał się z gąską, już.
O, już byśmy skończyli, a tu o. Tak.
Tak. Mało tego, zachęcam, zapraszamy, wręcz powiedziałabym, no tak prosimy o to, żeby subskrybować kanał Salve NET, bo im nas jest więcej, tym lepiej. Zachęcamy także do tego, jeżeli możecie nas w jakiś sposób wspierać, to także gorąca prośba. Czy to będzie zdrowaśka, czy to będzie jakieś wsparcie finansowe. No, Jak to się mówi, naprawdę wachlarz tych możliwości jest szeroki. To już teraz mogę powiedzieć dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia.